Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witają Was bardzo serdecznie ksiądz dziekan Marek Noras.
I ksiądz proboszcz Grzegorz Stencel.
A witamy Was serdecznie w przestrzeni Sanktuarium Świętej Tereski od Dzieciątka Jezus w Rybniku Chwałowicach. W programie
Zasłuchani w słowo Pana. Trzecia niedziela Wielkiego Postu. Dzisiaj w czasie mszy świętej, w czasie liturgii słowa usłyszymy. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. Księże Grzegorzu, gorliwość o dom twój pożera mnie. Naszym domem Kościół.
Pojęcie Kościół jest wieloznaczne. Z jednej strony mówimy przez wielkie K o wspólnocie ludu Bożego, czyli wspólnocie wierzących. Z drugiej strony to jest miejsce, gdzie ta wspólnota się gromadzi, gdzie sprawowany jest kult na chwałę Boga. A jednocześnie mówiąc o świątyni, świątyni Ducha Świętego, możemy też mówić konkretnie o każdym z nas. Serce każdego człowieka jest świątynią Ducha Świętego.
Ale żeby uświęcić swoją osobę, są takie miejsca wyjątkowe. I właśnie ten dzisiejszy Jezus Chrystus Ewangelii pokazuje nam ów szacunek, gorliwość o dom Boży. Kiedy ludzie potrzebują się na chwilę zatrzymać, kiedy ludzie potrzebują, aby uświęcić właśnie swoją świątynię Ducha Świętego, swoje ciało, przychodzą do naszych kościołów, do świątyń, aby tu na chwilę usiąść, uklęknąć i porozmawiać z Panem Bogiem.
Pobyć z Nim, być w Nim, doświadczać Jego obecności. No, gdybyśmy sobie pomyśleli też jeszcze o słowie dom. Trudno sobie wyobrazić życie na co dzień bez domu, żeby być takim człowiekiem Zawieszonym gdzieś w przestrzeni bez takiego pun- konkretnego punktu odniesienia. Dokądś wracamy, gdzieś przeżywamy naszą codzienność, gdzieś chcemy się spotykać ze swoimi bliskimi, gdzieś po prostu czujemy się dobrze. I bardzo ważne jest, żeby dla nas wierzących Kościół to było właśnie takie miejsce, gdzie czujemy się dobrze w relacji z Bogiem i w relacji z ludźmi.
To, co nas łączy z księdzem Grzegorzem, to stare lata, gdy byliśmy młodzi, prowadziliśmy rekolekcje oazowe. Ja trochę śpiewałem, on doskonale grał na gitarze i śpiewaliśmy tą przepiękną piosenkę. Kościół to nie tylko dom z kamienia i złota, Kościół żywy i prawdziwy.
Z kamienia i złota. Kościół to i prawdziwy to jest serc wspólnota. Często to śpiewamy też.
I tego, <laughs> I tego wszystkim wam, moi drodzy, życzymy, aby w nas była gorliwość o ten dom zewnętrzny, a przez to, żeby to było miejsce, w którym będziemy uświęcali nasze serca. Wszystkiego dobrego w trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.